Pokolenie z pasją to projekt siedmiorga młodych kandydatów na radnych Platformy Obywatelskiej. Chcą wejść do Sejmiku Województwa i Rady Miasta Kielce. Uważają, że młodość to nie przeszkoda, tylko atut. Kandydaci chcą przekonać wyborców, że są lepiej przygotowani merytorycznie niż wielu obecnych radnych.
To mini konwencja, ale z przytupem. Gośćmi specjalnymi byli znana prezenterka telewizyjna Monika Richardson i trzydziestoletni rzecznik klubu parlamentarnego P O poseł Krzysztof Tyszkiewicz. Do Kielc zaprosił go inny poseł ArturGierada. Według niego ci ludzie częściej robili dla swojej dzielnicy więcej niż urzędujący radni.
To są społecznicy. To są ludzie, którzy wcześniej już w młodym wieku e, organizowali przeróżne rzeczy, przeróżne akcje, właśnie między innymi w różnego rodzaju stowarzyszeniach.
Sami o sobie mówią, że są młodzi, ale dobrze przygotowani merytorycznie. Agata Wojda od czterech lat jest rzeczniczką wojewody.
Nie jesteśmy ludźmi anonimowymi, działamy na rynku politycznym, publicznym już wiele lat, a nasza działalność skupiała się wokół spraw społecznych, charytatywnych.
Wśród siedmiu wspaniałych, jak o sobie mówią, są też osoby, które nie są radnymi, ale jak Joanna Winiarska na Biesaku, od lat działają dla swoich dzielnic.
Organizowałam całą masę spotkań, gdzie poprzez ankiety dowiadywałam się, jakie są potrzeby.
Młodzi gniewni przekonują, że wyniki ich dotychczasowej pracy widoczne są gołym okiem. Katarzyna Zapała pracuje w dwóch miejskich komisjach.
Zabiegałam o, o chodnik przy ulicy Piłsudskiego, to jest taka trywialna sprawa, ale, ale jakże ważna na co dzień. Zabiegałam o utwardzenie różnego rodzaju dróg.
Jak na młodych ludzi przystało, komunikują się z wyborcami w nowoczesny sposób. Paweł Gongorowski wykorzystuje do tego popularny serwis społecznościowy.
Poprzez kolejne umieszczane tam komentarze ludzie rozmawiają ze mną, korespondują. Oczywiście niektórzy deklarują to, że zagłosują na mnie.
A ich liczbę poznamy za jedenaście dni. Rafał Wolski, Informacje.